Cześć, z tej strony Kasia.
Cześć, z tej strony Alicja.
Znamy się od ponad 20 lat, ale czujemy, że spotkałyśmy się na nowo,
Z naszych rozmów narodził się podcast Rozmowy z duszą.
w którym rozmawia dusza z duszą.
O duszy dla duszy.
Opowiadamy o naszej drodze do poznania siebie, zrzucając iluzje nagromadzone przez większość naszego życia.
Jeśli szukasz szczerości i autentyczności, to czekałyśmy właśnie na Ciebie.
Chodź, wsłuchaj się w siebie.
Jest tak dużo do odkrycia.
Część druga naszego podcastu Rozmowy z duszą o mężczyznach.
O mężczyznach naszego życia.
Fajnie to brzmi. Neville Goddard znów na naszych językach.
I dzisiaj będziemy mówić o Biblii i o tym, jak Neville Goddard rozumiał Biblię. Nie wiem, jak dla Ciebie, Kasia, ale dla mnie to, jak on interpretował Pismo Święte, jest bardzo odkrywcze i takie przebudzeniowe. I dzięki niemu zobaczyłam, o co tak naprawdę w tej Biblii chodzi.
No sens, nie? Nagle się wszystko zaczęło składać w jedną całość i jest takie przejrzyste.
Nie tylko przejrzyste, ale Neville Goddard podszedł do tego zupełnie inaczej niż wszyscy i nie traktował nauk biblijnych jako zapis historyczny, tylko jako metaforyczny przewodnik do duchowego przebudzenia i zrozumienia wewnętrznej mocy człowieka.
Tak. Mhm. Mhm. I tutaj chciałabym od razu na początek powiedzieć o tym, że dla Neville'a wiara nie była tylko takim religijnym pojęciem, ale raczej tym praktycznym narzędziem i o tym ostatnio też wspominałyśmy, że wiara w to, że to nasze wyobrażenie jest rzeczywistością. I wiele z jego nauk skupiało się właśnie na przekonaniu, że wiara jest substancją rzeczy, na które mamy nadzieję i dowodem rzeczy, których nie widzimy. Neville skupiał się na tym, żeby przebudzić Boga w człowieku, a tym Bogiem jesteśmy my. Czyli tutaj już pierwszy kij, <laughs> który wkładamy w nasze mrowisko, że Bóg nie jest kimś wyimaginowanym, do którego się modlimy, którego prosimy o coś, czy dziękujemy mu za coś, bo tym Bogiem jesteśmy my, czyli my jak coś, to dziękujemy sobie i prosimy siebie o coś.
Mamy w sobie Boga, mamy w sobie Twórcę, jesteśmy częścią boskiego stworzenia. I o to chyba chodziło w tym cytacie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga. Neville interpretował ten cytat jako odniesienie do mocy słowa, myśli i wyobraźni w tworzeniu rzeczywistości. Czyli słowo symbolizowało dla niego wyobraźnię jako początek wszelkiego stworzenia. I słowo było u Boga, czyli to, co mówisz.
Mhm.
Słowo było u Boga, czyli było u człowieka, który ma tą wyobraźnię, żeby kreować swoją rzeczywistość.
Wyobraźnię i świadomość. I Neville koncentrował się na idei, że każdy człowiek jest przejawem boskości i ma w sobie moc Boga. I postać Jezusa Chrystusa nie była zewnętrznym zbawicielem, ale symbolem Chrystusa w nas, czyli tej boskiej mocy, która mieszka w każdym człowieku. I tutaj to odnosi się do świadomości i możliwości manifestowania tych naszych pragnień przez wiarę i wyobraźnię.
I w tym kontekście, jak już mówimy o Jezusie, to Neville podkreślał, że zmartwychwstanie Jezusa nie jest dosłownym wydarzeniem, tylko metaforą przebudzenia człowieka do własnej boskiej mocy. Wobec tego też śmierć Jezusa symbolizuje ignorancję ludzką, a to zmartwychwstanie jest uświadomieniem sobie, że jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości. No i jak to teraz brzmi, piękna duszo? Kaftan, co?
I pierwszy cytat to: Królestwo Boże jest w was. I Neville interpretował to tak, jako dowód na to, że cała moc potrzebna do tworzenia naszej rzeczywistości jest w nas, a nie na zewnątrz. Czyli to Królestwo Boże nie jest gdzieś tam na górze w niebie, tylko w nas. I my poprzez nasze życie dążymy do tego, żeby to Królestwo Boże w nas się otworzyło
I czym jest to Królestwo Boże?
pełną świadomością.
Czyli pełna świadomość jest w tobie. Świadomość tego, co możesz osiągnąć, świadomość tego, co się dzieje i nie musisz sięgać do tego, co jest na zewnątrz, żeby to osiągnąć, tylko jeżeli uświadomisz sobie, że to ty jesteś częścią Boga, masz w sobie moc kreacji, to Królestwo Boże jest w tobie.
I jako w niebie, tak i na ziemi.
No to kolejny cytat.
Czyli jako w niebie, czyli tak jak my sobie coś wyobrazimy, tak i na ziemi, tak tego tutaj będziemy doświadczać. Jeśli ja mam przekonanie, że jestem nieszczęśliwa, że jestem schorowana, że ja nie mam pieniędzy, to tak będę tego doświadczać na ziemi.
Bo jako w podświadomości, tak w świecie zewnętrznym. Czyli to, co ty myślisz o sobie, to, w co ty wierzysz, będzie się przejawiać w twojej rzeczywistości. To zobaczysz tutaj, tego doświadczysz.
I Goddard wierzył w koncepcję duchowej alchemii, czyli transformacji tej naszej duszy przez zrozumienie swojej prawdziwej natury. I tutaj kolejny cytat, przemienienie wody w wino. No, ja interpretowałam to jako, no, woda, wino, no dobrze, zamienił, miał takie zdolności paranormalne. No a teraz, mając już świadomość tej interpretacji Neville'a, która bardzo ze mną rezonuje, to wiem, że tutaj chodzi o całkiem coś innego.
No i o co? Co symbolizuje ta woda, a co symbolizuje wino?
No tutaj jest taka interpretacja, że symbol zmiany ludzkiej świadomości z materialnej, czyli z wody, na duchową, czyli na wino, przez moc wyobraźni i wiary. Interesujące.
To ciekawe. Jest jeszcze jakiś cytat, który cię bardzo poruszył, który wcześniej rozumiałaś inaczej, a teraz dzięki Neville'owi i jego zupełnie innej interpretacji zobaczyłaś nowe znaczenie tych słów?
Najbardziej chyba chodzi mi o wiarę, że już nie wysyłam intencji do kogoś, kogo nie znam, tylko wiem, że to ja jestem tym kimś i ja proszę siebie o coś. Na przykład, żebym wystała w jakiejś decyzji, żebym coś zmieniła, żebym coś uzdrowiła, to ja, a nie ktoś. Ja nie potrzebuję z zewnątrz pomocy od kogoś, bo to ja jestem tym Bogiem. I to zmienia po prostu wszystko.
Tutaj przypomina mi się jeszcze taka historia biblijna, w której ktoś schorowany przyszedł do Jezusa i tak bardzo uparcie chciał, żeby Jezus go uzdrowił. To znaczy taka była zawsze moja interpretacja i taka jest narracja, którą słyszałam, że Jezus ma uzdrawiać, a Jezus powiedział do niego: twoja wiara cię uzdrowiła.
No tak, ja wiem, o czym mówisz.
I
Uzdrowiła, czy twoja wiara cię uzdrowi?
nie, twoja wiara cię uzdrowiła i to jest piękne, że już cię uzdrowiła, czyli to już się zadziało, ale właśnie nie ja cię uzdrowiłem, tylko twoja wiara, czyli twoja wyobraźnia, twoje wyobrażenie, że ty możesz być uzdrowiony, twoje uczucie, że ty już jesteś zdrowy i twoja determinacja i konsekwencja, żeby powtarzać, żeby uzmysłowić sobie, że to wyobrażenie jest już dokonane, twoja wiara cię uzdrowiła.
Okej.
Ty się uzdrowiłeś, człowieku, dzięki...
Swojej wierze, dzięki swojemu odczuciu, uczuciu, dzięki temu, że już to sobie przyjąłeś jako fakt. Jestem zdrowy. I tutaj od razu mamy te takie niesamowite uzdrowienia ludzkie, tak?
Niektórzy mają naprawdę jakieś bardzo trudne czy ciężkie stadium choroby i jakoś cudownie udaje im się wyzdrowieć.
I tutaj jeszcze dopowiadając do tej twojej historii, to w Ewangelii jest napisane, cokolwiek pragniesz, kiedy się modlisz, wiesz, że otrzymałeś, a będzie to twoje.
No tak, tak.
Proste. Niektóre rzeczy nawet nadinterpretowaliśmy wcześniej, albo no taka była narracja, żeby to nadinterpretować. Jezus tam powiedział, cokolwiek pragniesz, kiedy się modlisz, wiesz, że otrzymałeś, a będzie to twoje. Nie mówi módl się do mnie, tylko mówi uwierz.
Do mnie, tak.
Ty uwierz, ty masz tę moc sprawczą i cokolwiek sobie wyobrazisz i w cokolwiek uwierzysz, tak ci się stanie.
I nie trzeba tego powtarzać w nieskończoność codziennie.
Trzeba.
No ale wiesz, o co mi chodzi, że jak wiesz, że to już masz, no to się nie modlisz o to, tak, z tym telefonem, bo tak, masz telefon i nie patrzysz, że chcesz mieć telefon, bo już go masz.
Ale to jest be it until you become it, czyli bądź tą osobą, dopóki się nią nie staniesz. Czyli jeżeli już w to uwierzysz tak bardzo, że stanie się to dla ciebie naturalne i ty po prostu nie będziesz musiała tego powtarzać, to wtedy okej, ale jest proces.
Mhm. No tak, czyli jest proces, że najpierw modlę się, bo po prostu, znaczy modlę się, no mówię sobie, że chcę, no powtarzam, tak.
Powtarzam.
Mhm.
Powtarzam tę modlitwę, dopóki nie uwierzę, że tak się już stało.
No tak, a później to zostawiam i to się po prostu dzieje. Piękna duszo, jeśli słuchasz nas do tej pory,
No to chyba ze sobą rezonujemy.
nasz podcast to Rozmowy z duszą.
I dlatego chcemy też z Tobą porozmawiać.
I jest bardzo łatwy sposób, żeby to zrobić.
Napisz nam komentarz, polajkuj,
Zasubskrybuj albo napisz wiadomość prywatną.
a także wyślij komuś, kto potrzebuje to usłyszeć. To co, piękna duszo, wracamy do odcinka. A co Neville Goddard mówi na temat grzechu? Jak interpretuje grzech?
No grzech tak właściwie jest po prostu naszą nieświadomością, tą naszą taką niewiarą w swoją boską moc. I to dla mnie też było bardzo odkrywcze, bo wiesz, już mówiłyśmy niejednokrotnie, że bijemy się wyznań w naszą grasicę i mówimy moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. No moja wina, że czegoś jestem nieświadoma. A nie, że coś zrobiłam, wiesz, że komuś zrobiłam jakąś krzywdę, że mam grzech pierworodny, bo Adam i Ewa. No nie, to nagle wszystko dla mnie już nabiera innego znaczenia.
A ja jeszcze tutaj w książce Potęga Świadomości Neville'a Goddarda też właśnie znalazłam coś o grzechu i był właśnie zestawiony ze sobą często grzech i sprawiedliwość jako takie przeciwstawne pojęcia. I tutaj cytat. Grzech oznacza chybienie celu, nie osiągać swojego pragnienia, nie być człowiekiem, którym chcesz być, to grzeszyć. Sprawiedliwość jest świadomością już bycia tym, kim chcesz być.
Czy ja mogę teraz włożyć kij, znowu drugi już kij w mrowisko? Chciałam powiedzieć o Marii Magdalenie, która była największym chyba symbolem grzechu w Biblii, która była nam przedstawiana jako No, grzesznicę, ladacznicę, no dobrze, nie będę już tam większych epitetów dorzucać. I tutaj jest pięknie pokazane, że z tego grzechu, czyli z tej nieświadomości, kiedy ona przeszła swoją metamorfozę, bo zaczęła być świadoma. A świadomość oznacza pełne zrozumienie swojej mocy twórczej i duchowej. I jeszcze w tej opowieści o Marii Magdalenie Neville widzi taki głębszy, duchowy proces przebudzenia, w którym człowiek odwraca się od zewnętrznych, materialnych pozorów i zwraca się ku wewnętrznej prawdzie i mocy.
I to symbolizuje Maria Magdalena.
Tak. I to przebudzenie jest zawsze możliwe przez proces przebaczania sobie i innym. No, o tym też niejednokrotnie mówiłyśmy, o przebaczaniu.
A odnośnie tego wkładania kija w mrowisko, to ja chciałabym jeszcze powiedzieć o interpretacji Neville'a odnośnie niepokalanego poczęcia.
Aha.
Niepokalane poczęcie według Neville'a Goddarda oznacza narodziny idei w twojej własnej świadomości bez niczyjej pomocy. I taka interpretacja mnie przekonuje, bo Neville Goddard tutaj pokazuje, że nie musi się wydarzyć nic na zewnątrz, żebyś ty, piękna duszo, uwierzyła w to, co możesz wykreować i coś może powstać właśnie z twojej wyobraźni, przez to, że zastosujesz swoją moc twórczą.
Dlatego często to, co my sobie zakładamy, jest nielogiczne dla innych ludzi, bo ktoś ma całkiem inne wyobrażenie i dobrze jest zatrzymywać pewne informacje dla siebie na początkowym <laughs> stadium tego naszego niepokalanego poczęcia, żeby ktoś nas nie wybił z tego. Z tego naszego nowego marzenia, które tam sobie powoli wzrasta.
Tak, to ciekawe, bo Maryja też miała taki czas odosobnienia, w którym pozostawała sama i nie dzieliła się z tym z nikim. I może to właśnie jest taki symbol tej sytuacji, w której mamy jakieś nowe założenie i na początku dajemy się tej idei urodzić w nas samych, rozwijać w nas samych, a nie, że mówimy to wszystkim innym. I Neville Goddard jeszcze w kontekście tego niepokalanego poczęcia pisze tak. Umysł sieje sam w sobie. Każdy człowiek jest Maryją niepokalanego poczęcia i musi dać narodziny swoim ideom.
Także chyba już powinnyśmy zakończyć ten odcinek, bo ten kij to jest mocny. Jesteśmy bardzo ciekawe, jak ty to widzisz, jak ty to czujesz, czy się z tym zgadzasz, czy uważasz, że to jest bullshit. Jesteśmy otwarte na każdy komentarz.
I zachęcamy Cię do przeczytania książek Neville'a Goddarda. Uważam, że Filip Konewecki, który zajął się tłumaczeniem książek Neville'a Goddarda z angielskiego na polski, ich wcześniej nie było na polskim rynku, one są dopiero od jakichś 3-4 lat Wydaje mi się. No on zrobił świetną robotę i chociaż Neville Goddard żył w tym XX wieku i tak jak Kasia powiedziała w poprzednim odcinku, on zmarł w latach 70. XX wieku, czyli ponad 50 lat temu. Te nauki są wciąż żywe, a jego interpretacja jest zupełnie inna niż powszechna narracja i można się od niego bardzo dużo nauczyć. Nawet jeśli się jeszcze z nami nie zgadzasz, masz prawo się z nami nie zgadzać, albo jeżeli nie widzisz w tym sensu, to zachęcamy Cię do przeczytania chociażby jednej z jego książek, bo my tutaj chcemy zasadzić ziarenko i pokazać Ci, że jego słowa, jego przesłanie ma naprawdę wielką moc. To jest ta osoba, która miała niesamowitą zdolność do interpretacji w bardzo prostych słowach i w bardzo zrozumiały sposób. I ten jego przekaz był krótki, ale mocny. Poświęć może nawet 40 minut czy godzinę, żeby przeczytać książkę Sekretem jest czucie, 45 stron i zobacz, że to wszystko, ta cała jego interpretacja ma ogromny sens.
Ktoś może powiedzieć, że Neville też się posługuje różnymi metaforami, tak jak i Biblia, ale jak już zauważyłaś, piękna duszo, interpretacja jest diametralnie inna. I daj nam proszę znać, czy z Tobą to rezonuje. My jesteśmy bardzo, bardzo ciekawe i chętne do dialogu na ten temat. Może coś innego udało Ci się odkryć, może też już przeczytałaś kilka jego publikacji i coś Ci innego tam kliknęło, czego na przykład my do tej pory nie zaobserwowałyśmy. Daj znać.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. O jakim mężczyźnie będziemy mówić, Kasia?
A to już nasza tajemnica, sekrecik.
Którego na razie nie zdradzamy, ale zasubskrybuj nasz kanał Piękna Duszo, żeby nie przegapić odcinków o kolejnych mężczyznach w naszym życiu.
Piękna duszo, i pamiętaj, że moc jest w Tobie. Masz moc kreacji, masz moc manifestacji, wyobraźni, tylko trzeba do tego wrócić. Trzeba sobie przypomnieć. A jak już to masz, masz tego świadomość, to wspaniale. Działaj i twórz piękną ziemię.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.
Cześć!
Pa!